Województwo opolskie jest gościnne i nie trzeba, te, nie trzeba koniecznie organizować żadnych wydarzeń w związku z tym, żeby podkreślić ten fakt, ale jednak na tą gościnność składa się gościnność różnych instytucji, organizacji, urzędów i tak dalej, i tak dalej, w tym Muzeum Wsi Opolskiej. I ta gościnność, wydaje mi się, udało, ten, ten odbiór gościnności udało nam się, mam nadzieję, wypracować przez sześćdziesiąt lat pracy naszej instytucji. I dlatego też rok temu bez wahania na propozycję pana dyrektora Kalskiego, czy moglibyśmy wspólnie coś zrobić, oczywiście odpowiedzieliśmy, że tak. Bez wahania, zaraz po imprezie powiedzieliśmy, musimy się spotkać, aby porozmawiać o następnej edycji tej, tej imprezy opolskiej gościnnej, co się stało skutkiem i dzisiaj się spotykamy w przeddzień, przeddzień kolejnej imprezy. Przystępując do tej współpracy, miałem na, na uwadze właściwie dwa, dwa takie no, główne, główne przestrzenie. Pierwsza sprawa to oczywiście organizując bardzo interesującą imprezę, wiem, że mieszkańcy Opola i regionu chętnie, chętnie z niej skorzystają i tym samym budujemy bardzo fajną ofertę muzealną. Bez większego wysiłku, za co dziękuję, bo tak naprawdę, naprawdę cały, całość programu przygotował Wojewódzki Urząd Pracy swoimi pracownikami oczywiście, prawda, nie instytucja. Drugi taka, druga taka moja refleksja dotycząca gdyby tej współpracy była już dedykowana bardziej tym uczestnikom tej imprezy po stronie wykonawczej, skoro to są obcokrajowcy, którzy no, chcą w naszym regionie na dłuższy czas zostać, to dobrze byłoby, gdyby poznali i bardziej się zintegrowali, zintegrowali z tym regionem. I to poznanie tego regionu, wydaje mi się, poprzez zwiedzenie Muzeum Wsi Opolskiej i poprzez uczestnictwo w tych ofertach muzealnych, które myśmy przygotowali, pokazy, warsztaty, to jest jak gdyby chyba w miarę ciekawy sposób, aby poznać ten region i bardziej się jeszcze zintegrować. Będą pokazy połączone jak gdyby z możliwością uczestniczenia takiego czynnego w tych pokazach malowania porcelany, zdobienia kroszonek opolskich, haftu, wykonywania koronek, więc myślę, że to powinno zainteresować właśnie te osoby, które przyjdą do nas, które są być może staną się kiedyś takimi prawdziwymi obywatelami formalnymi naszego, w naszym regionie.